Kapitan Damian Tomaszewski, oficer prasowy Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Malborku.
Aspirant Sylwia Kowalewska, oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Malborku.
W poprzednim tygodniu odnotowaliśmy dziewięć miejscowych zagrożeń oraz cztery pożary. Miejscowe zagrożenia to wypadek drogowy, otwarcie mieszkania, dwukrotnie pomoc P R M, kolizja drogowa, złamany konar, plama oleju, zalana piwnica oraz załączona czujka tlenku. Pożary to pożar samochodu, pożar piwnicy, pożar komina oraz oględziny pożaru.
Miniony weekend należał do bezpiecznych na drodze. Prowadzone przez policjantów ruchu drogowego działania Andrzejki przyniosły bardzo dobre rezultaty. Policjanci skontrolowali ponad dwieście pojazdów i nie ujawnili żadnego nietrzeźwego kierującego. Podczas tych działań ukarano tylko jednego kierowcę za brak pasów bezpieczeństwa.
W dniu dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku o godzinie czternastej zero dziewięć otrzymaliśmy zgłoszenie o potrzebie oględzin miejsca pożaru w miejscowości Pogorzała Wieś, gmina Miłoradz. Na miejsce udał się dowódca jednostki ratowniczo-gaśniczej. Gdy dojechał na miejsce zdarzenia, zastano policję, która prowadzi oględziny miejsca zdarzenia. Z informacji otrzymanych od policji pożar powstał w nocy z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego listopada. Zdarzenie zostało zauważone w dniu dwudziestego czwartego listopada o godzinie piętnastej dwadzieścia dziewięć przez osoby postronne. W zdarzeniu tym nie brały udziały, udziału jednostki ochrony przeciwpożarowej ze względu, iż policja, która przybyła na miejsce zdarzenia, zastała zgliszcza przyczepy kempingowej bez możliwości ponownego powstania pożaru. W pożarze przebywający w przyczepie kempingowej mężczyzna, był to mężczyzna bezdomny, z takich z informacji, które pozyskaliśmy, poniósł śmierć. Ciała nie było na miejscu.
W piątek około godziny piątej trzydzieści na drodze krajowej numer pięćdziesiąt pięć w miejscowości Kamienica doszło do wypadku drogowego. Kierujący pojazdem marki Volkswagen Golf, dwudziestoośmioletni mężczyzna, nie dostosował prędkości do panujących na drodze warunków, stracił panowanie nad pojazdem i wjechał do przydrożnego rowu, uderzając w drzewo. Wraz z kierującym w pojeździe były jeszcze trzech pasażerów. Jeden z tych pasażerów doznał obrażeń, został przewieziony do szpitala. Kierowca Volkswagena był trzeźwy. W tej chwili śledczy wyjaśniają szczegółowo przyczyny i okoliczności tego zdarzenia.
W dniu dwudziestego dziewiątego listopada O godzinie pierwszej czterdzieści jeden otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze w budynku jednorodzinnym w miejscowości Nowy Staw. Po dojeździe zastępów z J R G Malbork do miejsca zdarzenia zastano pożar piwnicy w budynku mieszkalnym jednorodzinnym w zabudowie szeregowej. Właściciel był na miejscu zdarzenia, nie było osób poszkodowanych. Działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, odłączeniu dopływu energii elektrycznej do budynku. Dwóch ratowników w aparatach ochrony układu oddechowego dostało się do wewnątrz piwnicy, podało w natarciu jeden prąd wody na palący się skład drewna opałowego. Do miejsca zdarzenia dojechał zastęp z O S P Lipinka. Zlokalizowano i ugaszono pożar. Po ugaszeniu przeszukano piwnicę przy użyciu kamery termowizyjnej. Następnie część zastępów z J R G Malbork została oddysponowana. Ratownicy przewietrzyli pomieszczenia, użyli miernika wielogazowego w celu zbadania, czy nie ma obecności tlenku węgla w tych pomieszczeniach. No jeżeli stwierdzili, już, jak już stwierdzili, że te, tego tlenku nie ma w tych pomieszczeniach, zakończono działanie i powrócono do jednostek. Korzystając z okazji, chciałbym jeszcze przekazać jedną informację. Otóż e, dwie jednostki ochotnicze z naszego powiatu otrzymały niedawno nowe samochody, czym bardzo wydatnie wzmocniły nasze siły tutaj na terenie powiatu i jesteśmy bardzo dumni, że udało im się pozyskać te samochody i razem będziemy teraz mogli wykorzystywać je podczas zdarzeń i różnych innych sytuacji.